No dzień dobry, drogi widzu. Od 250 zł do kosy. Dzisiaj będziemy próbowali sobie zrobić ten challenge. Będziemy oczywiście na stronie CsGoSkins, a ja wam chciałbym przypomnieć, że macie do wygrania skina za 15 zł. Sami wybieracie, jaki to będzie skin, pisząc nazwę jego w komentarzu, zostawiając 15 łapek w górę pod tym filmem oraz oczywiście subskrybując ten kanał wraz z dzwonkiem. Udostępnij ten materiał, drogi widzu, do swoich znajomych, abyście dobili 15 łapek w górę, bo dzięki temu będziecie mogli zgarnąć skina. Naprawdę nic prostszego. Nie zaniżam tego progu już niżej, no bo to totalnie absurdalne. Macie do wygrania skina, wiecie, jakie są zasady. Powodzenia. Dobra, jesteśmy na CSGO Skinsie i teraz tak, plan jest taki, żeby zrobić sobie, moi drodzy państwo, koskę, żeby zrobić sobie koskę z 250 zł. Będziemy to robić tylko i wyłącznie w trybie bitw na skrzynki. Ja będę chciał zrobić kilka różnych podejść. Mam niecałego tysiaka, więc tak naprawdę będę mógł podejść do tego tematu 4 razy i dodamy sobie skrzyneczki. Łączna wartość będzie 250 zł i po prostu zrobimy ich opening. Zobaczymy, czy to odda. Jeżeli odda, to będziemy wiedzieć od razu, z jakich skrzynek oddało i będziemy mieli porównanie, czy warto, czy też nie. Także lecimy sobie z pierwszą bitwą. Trochę skrzynek dorzuciłem. Robimy bitwę oczywiście 2 na 2 normalną na osoby, na 4 osoby. Let's go. Lecimy z tematem. Mamy skrzynki za 20 zł, mamy za 20, za 16 z kawałkiem gigabułę i mamy skrzynki po dyszce. Także zobaczmy, jaki będzie wynik pierwszej bitwy. Nie sprzedaję żadnych skinów, nic nie dodaję do balansu, zostawiam tak, jak jest po prostu balans i będziemy mieli 4 różne podejścia do tego tematu. Na razie pierwsze skrzynki, jakie dodałem, to takie na chaos, ale drugie skrzynki, które polecą, druga partia, drugie 250 zł, że tak powiem, czyli tak naprawdę druga szansa na zrobienie jakiegoś większego profitu, czyli potencjalnie można powiedzieć, że tak zwanej kosy. Mam nadzieję, że będzie trochę lepiej przemyślana, bo tutaj dodałem takie skrzynki naprawdę mocno na chaos, po prostu, żeby coś otworzyć, ale zakładam też, że no gigabułka może coś tutaj ciekawego oddać. To za 10 zł na sam koniec to taki słaby pomysł, ale dobra, mamy Desolate Space, bot Adrian wyfarmił 130 zł, ma delikatną przewagę, na szczęście już się to zmieniło. 111 zł, 119 zł, nice, ładnie. Jeżeli teraz nie dostanie nikt nic inny, jakiegoś mega dobrego, to mamy naprawdę bardzo udaną bitwę. Mamy bardzo udaną bitwę i z pierwszych 250 zł już mamy tak naprawdę kosę. Mamy 300 w naszym ekwipunku, dwie stówki od Alexa, dwie stówki od Adriana niecałe i 123 zł od playera. Wyszło naprawdę dobrze, wyszło naprawdę dobrze. Ponad 600 profitu. Jeżeli tylko tego nie przegramy, jeżeli zaraz nie dostanie bot Alex, bo to on najbliżej wygranej jest, jakiegoś mega dobrego skina, to naprawdę będzie zacny profit, nie ma co gadać. Będzie naprawdę duży proficik. Prawie 9, prawie tysiak, także z 250 zł, no naprawdę bardzo dobry wynik. Jakie to były skrzynki, już wam pokazuję. To były właśnie te skrzynki, a teraz przejdę do kolejnej próby. Dobra, moi drodzy, a więc odpalam po prostu kolejną bitwę, nie ma na co czekać. Dodaję już skrzynki, które sobie przygotowałem. Dość podobne ilości, dość podobne koszty. Lecimy z kolejną bitwą, zobaczymy, czy to się uda. Profit w tym odcinku będzie spory. Jeżeli wygram jeszcze jedną bitwę, to profit będzie naprawdę duży. A dodajmy Michaela. Dobra, let's go.
No dobra, jeśli chodzi o skrzynkę Hot Drops, to właśnie otwieramy ostatnią i wynik po ostatniej skrzynce no jest niepocieszający, chociaż ten Famas trochę jeszcze tutaj dorzucił, ale jak na razie bot Michael na mocnym prowadzeniu, ponad 50%, ponad 100% więcej aktualnie prawie ma ekwipunku niż ja, więc nie wygląda to zbyt obiecująco. No ten Autumn Case, no kurde, liczyłem na to, że fajnie tematycznie mi odda, ale niestety tak też się nie dzieje. I ostatnia skrzynka jaka jest, to też skrzynia za 10 zł, tak jak było w poprzedniej, więc nie liczyłbym tam na jakieś itemy za powyżej 100, a tutaj takowy item zdecydowanie byłby potrzebny, żeby to nadrobić. Zdecydowanie. Niestety w ogóle ja nie dostaję dobrych itemów, tylko moi przeciwnicy i to jest problem chyba w tej bitwie. Ta bitwa chyba nie wyjdzie. Ta bitwa po prostu się... No i ostatnia skrzynka, moi drodzy, niestety się nie udało. Trudno, mówi się trudno. Po prostu spróbujemy szczęścia jeszcze raz i na pewno w innych skrzynkach. Pierwsza bitwa, która oddała, to była bitwa za... Już wam mówię, ile kaski. Dobra, czekajcie, sprzedajmy sobie cokolwiek. Tak jakby koskę już mamy. Profit mamy tutaj naprawdę bardzo duży. Mogłem tego nie sprzedawać, ale dobra, nie było profitu, więc sprzedajmy sobie to. Dobijemy sobie trochę kasy, żeby zrobić sobie jeszcze ostatnią bitwę. Dobra, polecimy sobie w ten oto sposób, czyli po prostu jedna porządna bitwa zamiast dwóch. No i zobaczymy, czy tą uda nam się wygrać. Jeśli nam się uda wygrać, to profit będzie jeszcze większy niż mamy, ale i tak jesteśmy na proficie, więc jestem zadowolony. Pierwszych 250 zł z pierwszej bitwy już udało się zrobić fajną koskę, ale nieważne, teraz skupmy się na tym, bo jest dobrze, jest do wygranej i pytanie, czy to się zmieni? No, na razie jest dobrze i ostatnia skrzynka najmocniejsza. Chyba, oj nie, oj nie, bot Michael. Ale jestem zadowolony z pierwszej próby, jakby udało nam się od razu zrobić, wyfarmić tego tysiaka, więc gdybym nie otwierał dalej, gdybym chciał tak naprawdę już coś wypłacać, to warto byłoby sobie na Exchangera wejść i sobie te skiny zamienić na właśnie jakąś koskę. Także dzięki wam bardzo za oglądanie, do usłyszenia, siemano, cześć.